To był taki plan, bo my w końcu rozszyfrowaliśmy, o co w tym wszystkim chodzi. Z tym takim, takim zniewolaniu, zniewolaniu dusz. Zaczęliśmy to rozumieć, że kolejne nowe, niewinne osoby zaczynają być w tym wciągane w to. I chcieliśmy to przerwać. I wszystkie najsłabsze jednostki wtedy chcieliśmy od tego odciąć, obronić, więc to wszystko wzięliśmy na siebie, żeby w końcu zatrzymać ten proces, żeby to się już się nigdy więcej nie powtarzało i nie powtarzało. Byśmy wszyscy byliśmy w takiej klatce, takiej mentalnej klatce.
Kto jest w tej klatce?
Między innymi wszystkie inne te osoby, które gdzieś tutaj były wymienione, tylko one były w różnych, to one były też uczestnikami pewnych zdarzeń albo, albo wiedziały, albo tylko wiedziały o tym.
Ile osób przyjęło tę gąbkę do siebie?
czterdzieści cztery. Nie znam niektórych z tego życia.
Dobrze. Czy przyjęcie tej gąbki zatrzymało ten cały proces i to się już więcej nie powtarzało?
Tak. Tak.
Czy po tamtym momencie żadna inna dusza nie została zniewolona, tak czy nie?
Nie, nie została zniewolona.
A o co chodziło w tym planie w zniewolaniu dusz? Przez kogo był przygotowany?
To była jakaś taka sieć połączeń, ale też w, dużej, w dużym stopniu brali udział w tym Anunnaki.
Mhm.
Byliśmy taką farmą energetyczną, wiesz? To było takie, takie energy harvesting.
Oddal się od tego, oddal się od tego. I poszukaj teraz informacji, czy Anunnaki przestali zniewalać duszę. Tak czy nie?
Nie mieli już później dostępu takiego, jak mieli wcześniej.
Czego nie mieli?
Nie mieli do nich takiego dostępu jak wcześniej. W ogóle ludzie byli stworzeni po to, z nas z założenia byli taką rasą niewolniczą, ale były jeszcze jakieś inne regulacje innych ras, które mm, pomogły odciąć, y, y, odciąć Anunnakom dostęp do ludzi. Właśnie takie y, Takie właśnie farmy energii były realizowane w różnych miejscach na Ziemi, też w określonych pod kątem geograficznym, tak, bo to były bardzo ważne punkty pod kątem właśnie takiego eskalowania energii. I to było robione pod trochę pod taką przykrywką dawania jakiejś rozrywki, dawania czegoś dla ludzi, ale to było, pod tym było drugie dno. To były te wszystkie igrzyska w starożytnym Rzymie. To było, to było wszystko to, co się działo gdzieś w tej faktycznie też starożytnej Grecji. Ale też były inne miejsca na ziemi.
Czy współczesne igrzyska nie są rodzajem farm, farmy energii?
Są.
Współczesne igrzyska, na przykład mecze piłkarskie.
Są Igrzyska olimpijskie, bardzo. W ogóle wszystko to, co jest związane z, ze współczesną rozrywką.
A jakie rasy czerpią energię w czasie tych wydarzeń?
W ogóle mi przychodzi, że jest jakieś takie, to nie jest jedna rasa.
Mhm.
W ogóle jakby było jakieś sprzymierzenie różnych ras. I to już nie jest, kiedyś to było bardziej powiązane z rasami, teraz już nie jest powiązane z rasami, tylko z energiami.
Mhm.
W ogóle, że to jest jeszcze ponad ras, ponad rasy. Że te rasy też gdzieś były trochę stworzone właśnie do różnych celów.
Mhm.
Ale i tak, i tak zawsze największą walutą w tym świecie była energia. I tak jak się mówi, że się wszystko kręci na ziemi wokół pieniądza, to nieprawda, wszystko się kręci wokół energii. Kiedyś bardziej się kręciło wokół energii niż wokół pieniądza. Ten pieniądz był potem zamieniony na jakiś taki ekwiwalent czegoś, na teoretycznie powstał po to, żeby zaczęła być sprawiedliwość na świecie, ale to nie tak.
Mhm. Czy aktualnie Anunnaki są zaangażowani w jakieś projekty na Ziemi, tak czy nie?
Przyglądają się temu z daleka. Ale po, bezpośrednio nie, ale pośrednio są. Oni są w jakimś konsorcjum takim jakby, nie wiem jak to nazwać, jakimś takim stowarzyszeniu pewnie różnych No trochę mi przychodzi, wiesz, takie porównanie do, do takich tworów jak Unia Europejska. Nie wiem, czemu się to skojarzyło, ale właśnie, że tam są jakby różne kraje, różne interesy i niby działają wszyscy we wspólnym interesie, a każdy tak naprawdę robi to tylko po to, żeby coś uszczknąć dla siebie.
Dlaczego skojarzyła Ci się Unia Europejska?
Bo w ogóle to też powstało, ta Unia Europejska, powstało też na, nie wiem, to gdzieś było w, w jakimś takim, e, taką ewaluacją tego wszystkiego, tych takich starożytnych sił wpływów. Właśnie tutaj z tych, to całe cesarstwo rzymsko, rzymskie, to było, to tak naprawdę tylko walka o wpływy. Te podboje innych krajów, to, to, to wszystko gdzieś, znaczy może dlatego też ja tutaj, my, my tutaj jesteśmy gdzieś bardziej związani z tym, z tym regionem, ale takich punktów na świecie jest kilka. To się po prostu przeobraziło w taką trochę politykę ogólnoświatową, czyli tak naprawdę politykę zarządzania ziemią, nie krajami, ziemią.
Mhm.
To jest powiązane właśnie, ten świat polityki jest powiązany z tymi wszystkimi rasami, które kiedyś chciały, rządziły i chciały rządzić ziemią. Do tej pory to robią. Tylko robią to w taki pośredni sposób, cały czas wykorzystując ludzi. Nie jest to takie typowe zniewolenie, jak było kiedyś, na takim poziomie duszy, duszy. Tylko to jest zniewolenie na poziomie wprowadzenia pewnych, no to jest na podstawie, na, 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 na poziomie organizacji. Organizacji tego życia ziemskiego. Organizacji, czyli rządów, między innymi.
Czyli jeżeli to nie jest teraz zniewalanie duszy, to to jest zniewalanie czego teraz?
No nie mogę powiedzieć, że to jest zniewalanie duszy, bo tam nie ma duszy bezpośrednio, tylko to jest właśnie takie ponad duszami, no to jest manipulacja.
Jeszcze wyższego rzędu, tak czy nie?
O, tak. To jest inna skala zupełnie. Coś, czego, coś gdzieś, co tak, zniewalanie dusz i, i wpływ na pojedyncze jednostki, to było, to było, od tego to się wszystko, wszystko zaczęło. To było taka, wiesz, takie przedszkole. Już się teraz nikt w przedszkole nie bawi tak bardzo, nie na taką skalę. Czasem się tam może i bawi, ale to, to, to To już gra nie jest tutaj na tych poziomach. Jest dużo wyżej. A teraz właśnie te wybuchy słoneczne właśnie, to jest też to jest taka energia, która jest czyszczącą energią. Właśnie teraz się dużo, dużo tych takich układów, układzików, paktów. Yy, one są bardzo kruche teraz, się będą rozrywać.
Mhm.
I właśnie po to jest potrzebne to podniesienie świadomości z poziomu jednostki, żeby to poszło gdzieś kolektywnie dalej.
Mhm.
Ale to było tak wtedy, ta scena, którą widziałyśmy w nocy, że wtedy jakby nastąpiło takie totalne, jakby po prostu był taki sabotaż, jakbyśmy my zrobili taki sabotaż tego całego systemu, bo odkryliśmy, jak to w ogóle funkcjonuje.
Mhm.
I to był nasz plan właśnie po to, żeby przerwać takie też to koło takie inkarnacyjne w tych właśnie okolicznościach.
Mhm.
Przerwać ten taki energy harvesting. To właśnie kilka osób w ogóle ty też byłaś w tym planie.
W jakim planie?
Ty też no właśnie w tym, w tym planowałaś to razem z nami.
Mhm.
Pomagałaś nam w tym, w tym przerwaniu tego, tego, co tam oni wszyscy, tego, co, co oni robili.
Mhm.
I kilka osób, które były już bardzo świadome z tym i, i już uczestniczyły w tym wielokrotnie, wielokrotnie, wielokrotnie. Też takie osoby, które bardzo też ucierpiały na tym, ale zrozumiały, że, że to można przerwać. No to tam część osób właśnie wzięła na siebie to, jakby to cierpienie. To był trochę też taki jakby taki układ z nimi, że ta energia cierpienia w ogóle, oni się też tą energią cierpienia bardzo mocno, ojej, teraz już w ogóle widzę, to jest tak jak nominały na banknotach. To tak jest, wiesz, to też różna energia ma różną wartość.
Energia cierpienia ma inną wartość, energia seksualna ma inną wartość i do czegoś innego jest wykorzystywana.
Mhm.
Energia radości, energia, no wszystko jest, to jest jak po prostu jak waluta, jak różne wartości.
Dokładnie.
I to jest nie tylko tak jak różne wartości, że, że coś jest wy, że coś jest więcej, coś jest mniej, ale też do różnych celów służy, także nie wszystko możesz kupić za odpowiednią energię i wszystko, nie na wszystko możesz to przyłożyć, to jest tak jak waluty z różnych krajów. To jest, nie wiem, nie zapłacisz w, w nie wiem, jakąś walutą w kraju, który tej waluty nie, nie respektuje, więc to jest ee, to trochę był taki deal.
Mhm. Z kim?
Żeby z Anunnakami. Ale tam też byli, to nie tylko Anunnaki, tam jeszcze gdzieś no, archontów widzę, no widzę jakieś e, inne, innych interesariuszy. Ale tak, weszliśmy w taki układ po to, żeby to przerwać. To było taki, taki jakby, taki, taka transakcja. Tylko że my wtedy nie wiedzieliśmy, nie mieliśmy tej świadomości, bo myśleliśmy, że to jest, to dotyczy tego życia tam i teraz, takiego, na takiej zasadzie, że bierzemy to cierpienie na siebie, ale już jest ten koniec, cała reszta nie cierpi, tylko że my zostaliśmy z tym przez wszystkie kolejne wcielenia.
My zostaliśmy z tym na wszystkie kolejne wcielenia, a oni y, całą strategię zniewalania wynieśli na wyższy poziom.
Tak.
I tak zostaliśmy.
Straszne.
Tak.
To znaczy nie wszyscy mieli ten e, wpisany ten syndrom cierpienia w kolejne wcielenia, bo nie każdy też to wziął na siebie.
Mówię o tych, co wzięli na siebie. Mhm.
Tak. Tak.
A z jakiego powodu my weszliśmy w ten układ? Możesz na mnie poszukać, dlaczego ja weszłam w ten układ? Bo to, że zostaliśmy już...
Ty nie jesteś, ty nie jesteś tutaj dobrym przykładem, bo ty, bo ty byłaś trochę w środku, trochę na zewnątrz, trochę, trochę tak jakby miałaś tą świadomość i ty, takim typem
Okej.
podejścia takim naukowym do, do tego wszystkiego.
Okej.
Było tak jakby byłaś też jakimś konsultantem do tego planu, tak, co, co, co można zrobić. Natomiast ty miałaś jakąś taką swoją niezależność w tym wszystkim.
Dobrze, to na tobie możemy to zrobić, zobaczyć?
No możemy.
Dobrze, to zobacz proszę.
So, idź do tego momentu, idź do tego momentu, kiedy, kiedy ten plan się zaczyna rodzić, kiedy ta możliwość zaistniała.
Aha.
Zobacz, co czujesz wtedy. Idź do tego momentu i powiedz mi, kiedy tam będziesz.
To jest takie uczucie, że w pewnym momencie masz już tak wszystkiego dosyć.
Wszystkiego, czyli czego?
Cierpienia, tego, czego, swoich doświadczeń, że w pewnym momencie jest ci już wszystko jedno. Już w tej skali e, doświadczeń już mam wrażenie, że chyba już przerobiłam wszystko. I jeżeli mogę zrobić coś, żeby ktoś nie musiał przechodzić tego wszystkiego, przez co ja przechodziłam, to ja mogę z tym zostać i po prostu potem umrzeć i uwolnić się od tego,
Mhm.
żeby ktoś już inny nie musiał tego przerabiać w swoim życiu. I to było tak, że był taki plan właśnie. Eee, to w ogóle było na, na podstawie jakichś negocjacji, że, że, że my się w pewnym momencie postawiliśmy wszyscy. Może nie wszyscy, tylko ci, którzy byli ci bardziej świadomi, te właśnie te czterdzieści cztery osoby, które były, e, które zainicjowały ten, na początku to trochę jak spisek, a to trochę jak taki sabotaż, że, że wyszliśmy z, z, z takiego punktu negocjacyjnego, że mamy świadomość, co się tutaj dzieje, że nie chcemy, żeby tak było, że to jest w ogóle niesprawiedliwe i nie może być tak, że w taki podstępny sposób są zwabiane inne osoby, które nie mają w ogóle świadomości, co się z ich życiem będzie działo.
Mhm.
No i potem były jakieś takie, nie wiem, rozmowy, negocjacje i trzeba było głosować. Musiało być wybranych ileś osób, które wezmą to na siebie. To było bardzo ściśle negocjowana ilość tych osób. No i na początku zgłaszali się ochotnicy.
Czy byłaś ochotniczką?
Ochotników było za mało.
Czy byłaś ochotniczką?
Nie.
Nie. Ochotników było za mało i co dalej się działo?
Ochotników było za mało.
I potem już były takie wspólne negocjacje, kto z nas jeszcze powinien się zgłosić. Trochę na zasadzie takiej, kto z nas jest najsilniejszy, kto ma największą wolę i siłę przetrwania. I to było tak, że my wspólnie ustalaliśmy, kto z nas weźmie to na siebie. I to, no to trochę było tak, że ja no, mogłam się nie zgodzić,
Mhm.
ale zgodziłam się. Tak samo jak zgodzili się inni osoby, które po prostu były tymi najsilniejszymi jednostkami tej grupy. Najbardziej takimi energetycznymi, taki, takimi, żeby zaspokoić tą pulę energii, którą oni potrzebowali.